Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną szachową tragikomedię, która miała miejsce w 1857 roku. Została rozegrana na ulicach Nowego Orleanu, gdzie konkretnie nie wiem, ale mam zamiar się tam wybrać i poszukać śladami Paula Morphy'ego. Ale to byłby fajny dokument. Marianczello w Stanach, śladami Paula Morphy'ego. Co tam codziennie byłby w kasynie nachlany. Tak, taki to by był szlak Paula Morphy'ego. Kurde bele. No dobra. Mam dla Was partię, myślę, że interesującą. Napoleon Maraci kontra Paul Morphy, moi drodzy. Siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoń, przygotujcie się na szachowe tąpnięcia, a my wchodzimy w tydzień mocnym tąpnięciem, czyli właśnie tą partią. Wszystko rozpoczęło się od jedynego słusznego ruchu, czyli E4, rzecz jasna. Mamy 5. Nie no, Marian, dzieci słuchają. Powiedz, że D4 też się zaczyna. No też, no i C4 też, no i skoczek F3 też. Dużo jest opcji, ale E4 jest sprawdzone. Ostrzejsze gierki są ogólnie rzecz biorąc, bo te piony podwisają, więc można je atakować. Te piony nie podwisają. No dobra. Skoczek F3, skoczek C6, goniec C4. Dzisiaj częściej widuje się goniec B5, tu goniec C4, partia włoska. Goniec C5, jedna z opcji, skoczek F6 alternatywą. No i tutaj Maraci mówi, jesteśmy wariaci, jadę B4 z Paulem Morphym, oddaję pionka gambit Evansa. Goniec często sobie odchodzi, Q lub Q. Patrzyłem w bazach danych, częściej na A5 idzie. Dwukrotnie częściej grywano na poziomie arcymistrzowskim. No nie jak na tamten czas, mówię obecnie. Jak goniec idzie na A5, to nie ma typowego napadu po hetman B3 skoczkiem na A5, więc warto rozważyć coś takiego jak D4 strzał. Nie możemy oczywiście odbijać, bo związando. Rolada, bicie, hetman B3, atak na F7, hetman F6 broni, atakujemy, on odchodzi. No i ogólnie tego pionka chcemy puszować, tu odbijamy, wieże są połączone, mamy materiał w plecy, ale ma fajną aktywność i króla też w bezpiecznym położeniu. Tu inny ruch, E5, żeby skoczek na F6 nie przyszedł. No tak można też, chociaż trochę dziwne dla mnie. Skoczek z G na E7 normalnie mógłby tutaj w partii pójść, tu idzie D5. The best move się okazuje. Kontratak na gońca, można go przestawić, T lub T, można też wybić w przelocie. Magia kina, magiczne bicie w przelocie właśnie nastąpiło. Roszadka ze strony Maraciego, skoczek z G na E7, żeby tutaj w razie czego przesłonić szaszka. No i tutaj można było goniec A3 wrzucić już i później, nie wiem, podłączyć wieżę. Tu jednak skoczek G5, taki czczy napad na, moi drodzy, F7, przecież roszada załatwia sprawę, z tym, że Maraci dociska znowuż, H7 wisi. G6, H6, H6 można było zagrać i to nie jest groźne wtrąbienie się tam, chociaż wiadomo, hetman H5, ktoś chce Morphy'ego pokonać jego własną bronią. Tylko że goniec F5 łapie diagonale. Goniec bije, skok bije, skoki się rozgrywają. No i tak jakbyśmy mieli podsumować, no to dużo tych figur tutaj jest rozwiniętych, bo aż, moi drodzy, 4. Tu są, no można powiedzieć na swój sposób 3. Niemniej jednak wchodzi goniec A3. Morfiak przeoczył coś, że mu podwisa jakoś na końcu. Kurde, balans.
Huk wie, czy przeoczył, niemniej jednak nie płacze. Hetman G6 odejście stępem. Gdyby nie to odejście stępem, to nie byłoby rekompy. Tu Benz. Benz. O jakiej rekompie mówię? Goniec odszedł sobie na 3. Mówię o tym, że w materiale to się, moi drodzy, wyrównało, bo tutaj są dwa piony za jakość. Poświęcenie jakości, ale w rekompensacie są dwa pionczewskie. Benz! Trzy pionczewskie chciałem powiedzieć. No niebezpieczny skurczysyn tutaj. No mega aktywność jest, mega aktywność. Zaraz wieża jeszcze przylezie i będą wszystkie figury jak to u Morphiego w grze. Jakim cudem biały stracił takie tempa? Nie pograł optymalnie się okazuje. <clears throat> Goniec C1 wraca do domu, ale z tempeuszem. Hetman G6, goniec F4. Co to za przestawki na 100 tysięcy temp? No można. Może hetman C2. <clears throat> Gwiżdże mi oddech znowu? Znowu mam skurcz oskrzeli? <laughs> Nie, żartuję. Wszystko jest w porządku. Kiedyś jak zejdę na wizji, to dopiero będzie. Filmik obiegnie świat. Wieża D8 z tempem na hetmana i już jesteśmy gotowi odbić tutaj. Ale nie ma czasu. Bo Morphy skoczek z C na D4. Uuu, i tu też groźba jest widełek, jakbyście się przyjrzeli, więc hetman nie może sobie iść na przykład na A4. Znaczy, w sumie to by mógł, no bo atakowałby Tiu. I wtedy Tiu jak Tiu to Tiu. Ale Mariachi uznał, że hetman na E4 będzie dobrze stał. No otóż kuźwa nie będzie. To jest najciekawszy moment w partii, ten kulminacyjny. I chciałbym, żebyście teraz zatrzymali się na chwilę, cokolwiek robicie. Czy jesteście w pracy, w domu, sami, z partnerem, partnerką. Wzięli dwa wdechy i pomyśleli, jak to ukarać? Co zagrać tutaj czarnymi? To jest błąd, który przegrywa partię. Tylko trzeba to znaleźć. No właśnie, co tu zagrać? Łyk kawki, herbatki, a tym posunięciem, już bez tych czerstwych żartów, jest A6. A6 w dalszej fazie gry szykuje szturm pionowy. Musiałem. Nie, A6 nie. Tym ruchem jest, no, naprowadzę was na tę taktykę, a hetman podwisa tutaj. Może coś za odsłony, wiesz. Skoczek G3. Hetman wisi, wieża wisi. Chcielibyśmy wziąć czymś skoczka, ale wtedy wisi tu. A jak weźmiemy hecia najpierw, to co się dzieje? Tak było w partii w ogóle? No chyba dał mu po prostu się zamatować. Podpowiedź! To był mat. Po biciu na G6, skoczek z D na E2. Ależ zadusił chłopinę. Ależ zadusił chłopinę. Piękny mat takiego beniowskiego, jakby taki zduszeniec swojego rodzaju. Wow. No. Jeden błąd z morfiakiem jest pum, pum. I jest do domu, do domu jedziesz. Czym tamkolwiek przybyłeś, przyjechałeś, nie wiem, karocą. Czym oni wtedy się wozili? Nie wiem, pierwszy samochód.
Trzeba to pogooglować, kurde balans. No ładnie, ładnie, no. Jedzie z tematem. Wiadomo, no jego rywale nie byli zbyt wymagający, ale to jest taki nasz poziom, nie? Taki. Ciekawe, ile Morphy miałby na Chess.comie dzisiaj. <laughs> Odklejone pytanie totalnie. Ale jestem ciekaw, ile miałby w zadaniach na przykład. No, tego już się nie dowiemy. W ogóle takie porównywanie szachistów z innych epok to jest trochę bez sensu. O, dzisiaj Tal to by zamiatał. O, Morphy tam... Ciekawe, Carlsen by sobie radził w 1858. Ciekawe, jak to by było, gdyby cię nie było, nie? Też można tak zadać. Dobra, nie idę w to. <clears throat> Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Miłego weekendu wam życzę, moi drodzy. Weekendu w poniedziałek, a jak?